M jak miłość odcinek tysiąc siedemset trzydziesty czwarty Justyna pokazuje prawdziwe oblicze. Najpierw okrada pacjenta Kasi, a później włamuje się do jej mieszkania i kradnie recepty. Tymczasem Marcin przypadkiem jest świadkiem schadzki Izy i Radka. Jest załamany. M jak miłość odcinek tysiąc siedemset trzydziesty czwarty w poniedziałek, dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina dwudziesta pięćdziesiąt pięć w T V P dwa. Justyna ponownie zagląda w klinice do siostry i nie tylko okrada spotkanego przypadkiem na korytarzu kleryka, ale robi też odcisk należących do Kasi kluczy, a później włamuje się do mieszkania Jakuba i zabiera Stawskiej recepty oraz pieczątkę lekarską. W agencji Marcina znowu pojawia się Kama i wyraźnie zaczyna flirtować z Chodakowskim, zapowiadając, że z chęcią nie tylko wysłucha jego zwierzeń, ale może też zatańczyć dla przystojnego detektywa. Iza kolejny raz spotyka się z Radkiem, nieświadoma, że ich schadzkę widzi przypadkiem jej mąż. Załamany Chodakowski sięga później w siedlisku po alkohol. Aneta odnosi w pracy pierwszy sukces i po skomplikowanej operacji dostaje nawet gratulacje od Argasińskiego. Gdy lekarka zapisuje się na dwutygodniowe szkolenie w Monachium, Olek zapewnia ukochaną, że poradzi sobie sam z opieką nad Borysem.